Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Postanowiłem nagrać ten film, zanim jeszcze kapsle wystrzelą w chmury, kiełby wylądują na grillu, a sielanka, śmiech i zabawa rozpoczną się na dobre. Więc póki mam jeszcze waszą uwagę i atencję, zacznijmy odcinek o kwestii promocyjnej i najtańszym komputerze z promocji, nowym komputerze z promocji, jaki można kupić. Z pewnością nieraz słyszeliście o tym, że sklepy tuż przed jakąś wielką promocją zawyżają ceny, a gdy tylko przyjdzie Czarny Piątek, święto singla, czy choćby właśnie czas komunii, to nagle magicznie je obniżają. Innymi słowy, wiele osób mówi, że promocje to po prostu ściema. Dlatego dzisiaj postanowiłem to sprawdzić na przykładzie akcji prezenty na komunię lub dla siebie, która aktualnie trwa w x-kom. I na wstępie jeszcze ważny disclaimer, ja sobie zdaję sprawę z tego, że budowa zestawu komputerowego, a w szczególności komputera do gier, to jest trochę jak tworzenie idealnego przepisu na rosół czy na bigos. Generalnie nie ma takiego przepisu, ponieważ jednemu smakuje bardziej coś słonego, innemu coś słodkiego, a jeszcze innemu typowo wytrawnego, więc ja nie próbuję w tym momencie dogodzić wszystkim. Ja tylko Wam dzisiaj pokażę zestawy, które moim zdaniem w kwocie do, co ważne, do 2000, 3 i tak dalej, fajnie mogą sprawować się po prostu do grania i nie tylko grania, jeżeli potrzebujecie akurat takiego tańszego zestawu, typowo tylko i wyłącznie z nowych części. Zaczynajmy. W akcji promocyjnej jest naprawdę bardzo dużo ciekawych komponentów i dużo też ich schodzi w bardzo szybkim tempie. I ja sobie wykombinowałem tutaj koszyk z komputerem właśnie do 2000 zł, w którym jest moim zdaniem najwięcej zabawy i najwięcej można tych puzli poprzesuwać, żeby otrzymać bardzo fajne konfiguracje. A pierwsza z konfiguracji do 2000, którą można stworzyć, wygląda tak. Mam tutaj koszyk z komponentami, które tworzą komputer za w tym momencie 2115 zł na najtańszej możliwej płycie B450, podstawowym zasilaczu 500W, najtańszym dysku 500 GB od Gigabyte'a, czterordzeniowym procesorze od AMD i bardzo podstawowej karcie RX 6500, a to wszystko jeszcze w akurat fajnej skrzynce od Genesisa i z podstawową również ilością RAMu 16 GB, 2115 zł. Kiedy jednak wpiszemy P, R, E, Z, N, T i aktywujemy kod rabatowy, to otrzymamy cenę 1861 zł. I w tym momencie dopiero zaczyna się ta właściwa zabawa, ponieważ teraz możemy sobie tu parę rzeczy poprzestawiać, które zgodnie z tym, że po prostu używamy kodu promocyjnego, pozwolą nam uzyskać lepszy komputer właśnie w tej cenie do 2000. I osobiście pierwszą rzeczą, którą bym tutaj wymienił, która tutaj najbardziej w sumie chyba jednak odstaje od reszty, to jest procesor. 4 rdzenie, 8 wątków to może być delikatnie za mało, w szczególności pod te bardziej wymagające gry. To nawet karta jest mniejszym problemem niż sam procesor, ponieważ zawsze możemy detale obniżyć, jeżeli chodzi o szczegółowość grafiki, natomiast ciężko w tym momencie to przełożyć na jakby obciążenie, które wrzuca sam silnik gry na procesor, dlatego ja wywalę tego procka stąd. No i wrzucimy tutaj sobie jakiegoś Ryzena. Generalnie jeżeli chodzi o wybór, który mamy, żeby stworzyć kompa do 2000, no w sumie jest całkiem spory, bo możemy albo tu wrzucić 4500, który już jest dużo lepszy, bo sześciordzeniowy, albo 3600, który dysponuje dużo większym cashem. No fajnie by było tu wrzucić coś jeszcze mocniejszego, na przykład coś pokroju 5600, ale to już jest generalnie za drogo, więc ja pójdę na kompromis, nie 5500, nie 4500, które też są oczywiście w porządku, ale właśnie tak może dla niektórych kontrowersyjnie, dla niektórych może nie. Ten pośredni, czyli Ryzen 5 3600. W tym momencie w koszyku mamy 1971 zł, czyli jeszcze są 3 dyszki na jakąś tam ewentualnie dostawę i wydaje mi się osobiście, że dla kogoś, kto szuka komputera, który niekoniecznie będzie próbował rozbudowywać, z uwagi na to, że płyta no raczej lepszego procka już nie ogarnie, mówię lepszego w sensie o większej ilości rdzeni, raczej będą tam wchodziły powolutku już jakieś power limity, więc te 6 rdzeni, 12 wątków, no ewentualnie jeszcze kiedyś upgrade na Ryzena 5 5600, ale nie wiem, czy znowu taki przeskok na takiego procka miałby tutaj sens, więc ja bym to osobiście tak zostawił. Kiedyś może ewentualnie wymiana karty na coś mocniejszego, jeżeli będzie brakowało tego VRAMu w szczególności. I w sumie do 2000 wydaje mi się bardzo fajny PC. Jeśli chodzi o przykładową wydajność RX 6500, akurat w teście, który teraz widzicie w połączeniu z Ryzenem 5 3600, to nieco ponad 30 klatek w Dying Light 2, ponad 60 klatek w God of Warze przy wysokich ustawieniach, oczywiście wszystko Full HD, 40 klatek z hakiem w Red Dead Redemption, oczywiście też na ustawieniach wysokich, więc gdyby ktoś chciał być bliżej 60 klatek, to by trzeba było zjechać do detali średnich. W Forzie będzie można liczyć również na ponad 60 klatek i to na detalach ultra, ale gdyby ktoś chciał uniknąć przycięć, to polecam akurat zejść do średnich bądź wysokich z uwagi na małą ilość VRAMu właśnie w Radeonie. A w starszych grach pokroju Horizon Zero Dawn wydajność na wysokich będzie oscylować w okolicach 60 klatek, może nawet bardziej bliżej tych powiedzmy 50 z lekką górką, a jeśli jeszcze gracie w GTA 5, no to możecie liczyć na około 60 klatek z hakiem, w single player oczywiście na detalach ultra. Opcja druga, nastawiona typowo na upgrade, gdzie płyta dalej jest podstawowo, ale już nie aż tak podstawowa jak wcześniej. Coś, co robi fajną robotę, fajną różnicę, to jest zasilacz Deepcoola 750 W. To nie jest zasilacz może jakiejś niesamowicie wysokiej sprawności czy wysokich lotów, ale jeżeli chodzi o jego cenę i jego moc, to daje on naprawdę całkiem spore możliwości później rozbudowy, nawet niekoniecznie o nowsze karty z wyższej półki, ale o starsze, bardziej prądożerne, gdzie właśnie ta moc może być rekompensowana ilością pobieranych watów, gdyby ktoś przykładowo szukał wśród starszych kart graficznych. Reszta jest bez zmian i w tym momencie mamy 2205 zł, ale kiedy wpiszemy prezent, to cena poszybuje w dół na 1921 zł. Fakt to jest zestaw dalej z Ryzenem 3 4100, więc bardzo podstawowym, ale gdyby ktoś w tym momencie tylko chciał ten komputer odpalić, grać w proste gierki pokroju Fortnite'a w trybie wydajności, w CS-a, w Valoranta, w LoLa i tak dalej, to taki zestaw powinien mu bez problemu wystarczyć. Natomiast jeżeli ta osoba by stwierdziła, że dobrze by było jednak tutaj dorzucić sobie jeszcze tą stówkę czy dwie, no to polecam od razu wymienić procesor, dołożyć lepsze chłodzenie i w zasadzie nie powinno do e-sportu nic więcej brakować. Jeżeli oczywiście ktoś chciał iść wyżej, no to już wedle własnego uznania.
Czy to jakiś lepszy RTX, czy choćby RX, nie wiem, 6700. Do wyboru, do koloru obudowa jest pojemna, pomieści bardzo długie karty graficzne, zasilacz mocny, więc wydaje mi się, że zestaw bardzo ciekawy w tych pieniądzach. I tutaj pierwszy test, który wykonałem, jak ten koszyk wypadnie w innych sklepach. Cena tych samych komponentów na moment nagrywania tego odcinka to jest 2102 zł i 52 grosze. To jest cena bez żadnych promocji, czyli jest ona niższa o stówę niż w x-komie, gdybyśmy nie użyli kodu rabatowego. Z kodem rabatowym to jest 1921 zł, czyli w praktyce x-kom jest tańszy o 180 zł przy uwzględnieniu tych samych komponentów. Także wydaje mi się, że pierwszy test zdany, jeżeli chodzi o porównanie. Porównałem też sobie te ceny w Komputroniku, jak wyglądają. W Komputroniku za identyczny zestaw musielibyśmy zapłacić 2228 zł i 49 groszy, również bez żadnych promocji. Natomiast co ważne, ani w Komputroniku, ani w Morelach po prostu nie widziałem żadnych promocji na te akurat komponenty, więc domyślam się, że pewnie dałoby się też złożyć coś w niższej cenie, ale z innych komponentów. Natomiast porównując jeden do jednego oba sklepy, czyli i Morele, i Komputronik, w tym momencie są droższe. I to droższe nawet w przypadku Komputronika o ponad 200 zł, czyli całkiem dużo, bo 10%. Kolejny zestaw, który stworzyłem, miał być w kwocie do 3000 zł i wykminiłem coś takiego. Ryzen 5 3600 ponownie, ale można go zamienić równie dobrze na Ryzena 5 5500. Płyta główna to Gigabyte B450 Aorus Elite V2, bardzo fajna płytka. Obudowa Genesis iRid 505 Black V2, czyli coś przewiewnego i stonowanego. RAM dokładnie ten sam, bez żadnego RGB, a dodatkowo w bardzo dobrej cenie, 185 zł za dwie kostki, 16 GB. Zasilacz to już bardziej markowo i przy okazji też bardziej jakościowo MSI MAG 650 W, oczywiście plus brąz. Przy okazji w świetnej cenie w x-komie jest dysk od MSI. Testowałem tego Spatiuma M450, bardzo fajnie wypadł w testach, a do tego jeszcze jest przyjemnie wyceniony, no i oczywiście ma rozsądną pojemność 1 TB. Za kartę graficzną będzie robił Asus Radeon RX 7600, czyli jedna z lepszych kart do grania w Full HD obecnie. Oczywiście, jeżeli nas interesuje ta natywna wydajność bez żadnych upłynniaczy, DLSS-ów, frame generatorów i tak dalej, a to wszystko jeszcze zwieńczy Endorfifera 5 w wersji tej najnowszej Black. I jeżeli w tym wypadku wpiszemy sobie kod prezent, no to oczywiście będziemy nie mówić o cenie 3100 ponad, tylko 3025 zł. Tu akurat nie ma w tym momencie bardzo dużej różnicy w cenie, ale jednak komputer jest, powiedzmy, no już tu lekko zaokrąglimy do 3000, chyba jedną z najciekawszych jednostek, jakie w tym momencie można wybrać. Oczywiście nie dziadując w tym momencie z wyborem płyty głównej, obudowy zasilacza i tak dalej, bo zdaję sobie sprawę, że to by się dało oczywiście jeszcze delikatnie przyciąć, ale bez przycinania, tylko coś, co po prostu jest jakościowe, no to wychodzi właśnie tak. I znowu dla porównania ten sam koszyk w Morele to jest 3151 i 29 groszy, czyli ponownie mamy w tym momencie taniej o 126, A jeżeli chodzi o komputronika, to jest akurat dużo większa różnica, bo dopłacamy aż 215 zł, czyli łącznie to jest 3240 i 84 grosze względem 3025 zł na promocji w x-kom, a oczywiście można by było tutaj jeszcze przyciąć, wybierając zasilacz z promocji, czego akurat nie chciałem robić z uwagi na po prostu jakość tego zestawu, czy można by tu jeszcze było ewentualnie zrezygnować z chłodzenia Endorfy i w tym momencie ten zestaw zamknąć nawet poniżej 2900 zł, ale 800 nawet złotych, ale nie chciałem tego robić, bo wydaje mi się, że jednak przy wysokich temperaturach za oknem, które w tym momencie nadciągają, tego typu oszczędności odbiłyby się po prostu negatywnie na hałasie i również na możliwych spadkach wydajności, a przecież tego byśmy nie chcieli. Przyznam, że bardzo wahałem się, czy do tego zestawu dorzucać RX-a. No i jak widzicie, wygrał Radeon, chociaż różnice pomiędzy obiema kartami są naprawdę nieduże. Przykładowo w jednej gierce, którą jest Hogwarts Legacy, wygrywa Radeon, ale tylko raptem o dwie klatki. Podobnie zresztą jest w Cyberpunku, 64 do 62 średnio, ale już na przykład w Returnal to zieloni są górą i to aż o 5 klatek, 81 do 86. Nvidia wypada również lepiej w symulatorze lotów od Microsoftu, to akurat różnica jest nawet jeszcze większa, mamy 54 do 62, a kolejne jej triumfy to chociażby jeszcze Red Dead Redemption, Hitman 3 czy nawet The Last of Us. Natomiast w takim God of Warze na pocieszenie już bardzo duża przewaga znowu Radeona. Wniosek jest więc taki, że to wszystko zależy, w co gracie, natomiast wydaje mi się, że jeżeli oczekujecie po prostu rozsądnej wydajności, to Radeon taką oferuje, a wiem, że wiele osób po prostu jeszcze nie rozumie, czy nie potrafi, czy po prostu nie chce korzystać w tym momencie ze wspomagaczy w stylu FG i właśnie dla takich osób jest zestaw z Radeonem. Na koniec jeszcze coś, bez czego komunia by się obyć nie mogła, czyli biały komputer. Bardzo kusiło mnie złożenie właśnie czegoś w kolorze białym, ponieważ dużo komponentów w promocji było takich właśnie, czyli jasnych. A nie chciałem, żeby to było tak, że do białej obudowy przykładowo wchodzą ciemne, czarne komponenty, więc starałem się wybrać coś, co będzie jak najbardziej jednolite kolorystycznie. I też taka przy okazji ciekawostka, niestety najtańszy zasilacz w kolorze białym kosztuje dużo więcej niż zestaw, który posiada właśnie zasilacz w kolorze czarnym i białe przewody. A że i tak zasilacza nie będzie widać, bo on jest w piwnicy, to stwierdziłem, że po prostu połączę to w ten sposób i też będzie fajnie estetycznie. 4400 zł bez promocji, ale z promocją to jest 4187 zł, czyli powiedzmy niecałe 4200. I akurat takiego komputera nie ma w polecanych i raczej w tym przedziale cenowym też nie będzie, więc jako ciekawostkę go postanowiłem udostępnić tutaj i teraz, bo jeżeli byście byli zainteresowani większą ilością PC-ów, niekoniecznie w cenach promocyjnych, tylko właśnie w tych standardowych, to te normalne komputery w normalnych cenach właśnie będą w odcinku kolejnym z polecanymi na maj. Tego koszyka już nie porównywałem, jak wypada w innych sklepach, z uwagi na to, że to są produkty typowo X-komowe, choćby Silver Monkey Stormy. Natomiast, że generalnie białe setupy zwykle i tak, i tak wychodzą drożej, właśnie przez to tylko i wyłącznie, że są białe, to ten komputer nie był tworzony z myślą o tym, aby był najtańszy w kwocie do tych 4000 iluś tam złotych, tylko po prostu, aby fajnie, estetycznie się spinał, był wydajny, a przy tym wszystkim, żeby się po prostu super fajnie prezentował, no bo na pewno jeżeli ktoś by taki komputer zobaczył na żywo, to by się bardzo mocno ucieszył, w szczególności, że jest tutaj dużo RGB, jest tutaj piękny zestaw przewodów, a to wszystko jeszcze jest po prostu oparte na rozsądnych komponentach, więc wydaje mi się, że bardzo fajny zestaw. Jeśli chodzi o Radeona 7600 XT, no to oczywiście można go zestawić z kilkoma kartami graficznymi, no bo albo 4060 w wersji przykładowo 16 GB, albo już z wersją Titanium, chociaż bardziej mówimy tu jednak dalej o wersji 16-gigowej zwykłej 4060. Ponownie w jednej grze wypada lepiej Radeon, w innej RTX, znowu wszystko zależy od tego, w co gracie. Jednakowoż jeżeli chodzi o czystą wydajność, powtarzam się już w tym momencie, wiem, ale taką, która nie jest dopalana żadnymi innymi usprawniaczami graficznymi, no to oczywiście tam Radeon będzie faktycznie istotnie wypadał delikatnie lepiej, albo przynajmniej chociaż nie gorzej. I w tym majówkowym materiale to by było wszystko. Dzięki Wam, moi drodzy, za uwagę. Wszystkie koszyki macie przypięte w opisie tego materiału. Jeżeli chodzi o promocję, ona oczywiście trwa do wyczerpania zapasów albo do końca akcji. Akurat kiedy jest koniec akcji, to nie jestem pewny. Wydaje mi się, że na pewno nie przed majówką, temu też nagrywam to w tej chwili, a nie po niej, żeby nie było za późno. Mam nadzieję, że coś dla siebie znajdziecie, a jeżeli tutaj akurat nie było niczego, co by Was interesowało, to poczekajcie na polecane zestawy komputerowe na maj, które pokażą się na kanale prawdopodobnie bliżej niż dalej i na pewno będą ciekawe, ponieważ w tym momencie ceny są stabilne, można bardzo fajnie pokombinować i stworzyć bardzo dużo różnych alternatyw zestawów z RGB, bez RGB, z Radeonami, z Nvidią, do wyboru, do koloru, więc wszystko zobaczycie na kanale już niedługo, a ja Was pozdrawiam serdecznie, kłaniam się niziutko. Na razie.